Cześć, jak się macie, tutaj Sobczak. Dzisiaj będę dla was nagrywał najłatwiejszą grę świata, z pozoru. Hmm. Znalazłem ją na Jeja. No to tak, zaczynamy. Wow. Jeszcze nigdy w nią nie grałem. Ale... Co tu zro... Co tu zrobić, żeby ją przejść? What the fuck? Ha, koniec. No to cześć. Na razie. Zagrajcie sobie w, też w tą grę. Jeżeli będziecie mieć jakieś przeszkody, to po prostu piszcie w komentarzach. I tak trzy łapki w górę jakby było, były pod tym filmikiem. Na razie, na razie, cześć. Pa.